Fap, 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 faps, faps, faps.
Dobra, jest kasa, jest impreza.
Nie rób tego.
Nie, nie robię, ja chcę teraz Warda na ten, na przebicie pen... Na Magic Penetration. No to tak.
Maciej, Maciej, chodź tu, zgangujemy.
Void Staff.
Chodź, ściągnę go tu, zharasujemy.
Gra epicka, szczerze mówiąc.
Patrz na to. Niech się uda.
Nie rób tego. Grzybków nie macie, a ciota.
Ach, ale ściągłem. Uciekaj, uciekaj, uciekaj. Tu, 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 na górę. Bo tu Tao.
Tu są...
I grzybki.
I coś jeszcze?
Ach, grzybki.
Dalej.
Katrinę.
Ona jest papier, biją, biją. Dobra, olej.
Dobra, puszujemy.
Teraz ciśniemy taryc.
Czekaj, czekaj, jeszcze go tu ściągnę, mam łapkę.
Nie.
Pacynka, pacynka, pacynkę, raz, raz.
Rzuciłem.
No dobra, ale ja go nie widzę.
Szkoda.
Musicie tam miniony podprowadzić.
O, jest, był.
Czekaj, czekaj. Dajesz go teraz.
Nie, minion.
Nie, nie dajesz go.
Minion. Ja mam pomysł, wyciśnijcie z jednej, ja idę z drugiej.
Ściągaj! No, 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 no.
Bić go, bić go, zabić go. Dobrze.
Jedziemy, Apo.
Dobij ten turet, ja muszę back.
Wstali. Wstali! Zdążysz.
Uda się, uda się, uda się.
Wiesz, co cię obroniło?
A to, bo ci pikawa walnie.
No to po tych grzybkach.
Człowieku, ta gra jest epicka, jak mi się to podoba.
Ale kończmy to szybko, bo ja muszę zmywać się.
Ja też.
Muszę się zmywać do mycia. Kończymy to. Góra.
Ja czekajcie, ze dwóch. Tak?
Maciej, Maciej, Maciej. Idę do ciebie.
Tare, ciśnijcie tą górę.
Tao, zaś poszedł telefon odebrać. Ja pierdolę. Za chwilę będę musiał...
Taki komfort, że się mogę w krzaczkach schować, a wy nie.
Mój minion!
Palec śmierci!
Tylko nie... <laughs> Tylko nie gincie tam. Mam Void Trapa.
Ugh, palec śmierci.
O, syn się wdygał w moje grzybki.
Ciśniemy ich. Pięknie.
A, moje grzybki.
Gami, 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 grzyb.
Łapmy go, łapmy go, łapmy go, jak on tu jest?
Tej musimy ich wykończyć. Inhibitor.
Góra. Góra, góra, góra.
To wyjdźcie tam w dwóch na górę, tutaj sobie posiedzę, zrobię trapa. No dalej, góra, oni są tutaj, szybko, idźcie na tego inhiba.
Fabs.
Tało!
Już idę.
Nie baw się pośladką.
Czekaj, Maciejowi podrzucę.
Właśnie Xin tu idzie.
Spoko luz, spoko luz, spoko luz. A popamiętaj, gdzie je stawiam. Xinzao.
Kiziao.
Czekaj, postawię jeszcze z jedną i możemy. Nie postawię jeszcze jedną. Trafiłeś.
Ginę. T H X.
An ally has been slain.
Wy ty wyginiecie.
Pocisnęli nas.
Nie!
To nie tak niedobre takie rozwiązanie, że wszyscy pod ability power.
No właśnie, nie, niedobre rozwiązanie, że wszyscy się rozdzieliliśmy. Powinniśmy iść jednym, wszyscy jednym. Bo wtedy nas nie mogą nic zrobić. Nam nie mogą nic zrobić. Maciej! Uważaj. Teraz, Maciej, musisz się bronić, póki możesz. I rozstawiaj grzybki, gdzie się da. Też póki możesz. Tu raczej to nie jest dobry pomysł. No nie, idź stąd, Maciej, no. No Maciej!
Co?
Maciej!
Jestem niewidzialny. Patrz na to, patrz na to.
Aha, ja tak kurde schiza. Maciej, Maciej.
G Z!
Przeżył!
Przeżył!
An ally has been slain.
On ma czterdzieści H P.
Jakim cudem on przeżył?
Nie mam zielonego pojęcia.
Epic.
Epic, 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 epic fail.
Taki setup jest jeszcze fajny na pięć na pięć z jakimś tankiem i melee. Znaczy physical D P S. Tak to jest... No beka jak się zrobią w Magic Resisty.
Epic A E. Bo on resisty ma jak robi A O E.
Ale on już nie miał H P za każdym razem i nie ten, nawala, nawala mu H P rośnie.
No to jakie?
A po nie powinno, bo mał, miał blinda.
No bo... No bo on nawet jak nie trafia, to mu H P rośnie. Bo on ma takie...
Ale cheated, ja muszę do, napisać do Riota, żeby to zmienili.
To nie jest cheated, to... To jego skill jest tak. Znaczy, bo on ma to w pasywie, że co czwarte uderzenie mu H P rośnie. Nieważne, czy je trafi, czy nie.
To ja piszę do Riota, żeby to zmienili.
A pominione. Trzeba się ten bronić na razie i chodzić w trzech.
Ja nie mam czasu na bronienie się.
Aha.
W miniona nie trafiłem.
Epic, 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 fail.
Wytyfy, gdzie te miniony?
Chodźcie się zaczaimy w krzakach i ten, i po...
Nie, pchamy górę.
No ale jak pchamy górę, to wiesz co to jest. Dragon.
No to oni idą ten.
Nie ma dragona.
To wyjdźcie górę zabić tego inhiba, a ja idę tutaj do...
Szybko.
No to dalej. A macie iść do wieży. No nie rób apo tego teraz.
Oni się cofnęli.
Cofnęli się.
Fajnie.
Wytyfy. Maciej, nie gin.
Ignite!
No! Maciej padł? Nie padł. Chodź szybko mu pomożemy.
Żyję, żyję.
Apo, bo zaraz wieża padnie.
Przecież good game.
Nie jest good game, szybko cofaj.
Ja nie mam czasu, żeby to nie było good game.
Zapo zawsze jest good game.
No a idź ty.
Here we go.
Trzy ostatnie mecze stało, żeśmy wygrali pod rząd.
Ostatni przegraliśmy.
Nie.
Tak.
Bo jestem za pro i daję wam dobrych przeciwników.
<laughs> Tak, tak, tak się mówi.
No tak.
Ta Argen też tak mówi.
<laughs> Argen to Argen.
Tylko zostaw mi.
You have slain an enemy.
Te, dajemy teraz, teraz mamy szansę.
To szybko.
Ale push, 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 push. Miniony. Tu, tu, ru, tu, ru, tu.
Maciej ciśniesz z nami.
Swifty.
Co to było? Dajecie. Kij pod wieżę, Max. Cofać, cofać, cofać. Padła.
Your team has destroyed a turret.
Dobra, tu, Maciej, Maciej, szybko, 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 chodź tu.
Krzaku.
Fajnie. Y, y, C, składają sobie.
Ściągniesz! Ściągniesz!
Ale oni składają sobie te Banshee Veila.
Ale walił mnie już. Kur...
Pocisną nas.
Dawaj, chodź tu, chodź tu. Chodźcie tu.
Dobra.
Chodźcie inhiba bić. W dwóch się nie wybronią. Xin wstał.
<laughs> Tu, w krzaki. Krzaki, krzaki. Grzybki, grzybki.
Macie gdzie ty?
Zaskoczę ich.
Tak, no to ich zaskakuj z nami. Żebyś ich nie zaskoczył tak, że zaraz zginiesz.
Ja go łapnę.
To czekaj, jest, dawaj.
Po co?
Has been slain.
Ty, puszujemy.
Your team has destroyed an inhibitor.
Trzeba to szybko skończyć.
Tylko niech was emocje nie porwą. Dawaj, ściągnij go, ściągnij któregoś. Dobra, luz, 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 luz. Nie jest tak źle. Obstawę tu zrobić. Ech.
Obstawa właśnie padła.
No i...
Macie, gdzie ty idziesz?
Dobra, macie.
Znowu.
Za Maciejem i znowu ich zmielimy. Ja tam, ja tu puszuję. Xin za osiem sekund wstanie.
Chodź tu na górę, zgangujemy.
Your team has destroyed a turret.
Patrzcie, co ja zrobiłem. Nexus mają otwarty. Tylko uważać tam.
I wdygali się.
Ally has been slain.
I ginę, fajnie. Teraz nas jeszcze pocisną. Elegancko po prostu.
Enemy double kill.
Nie.
Ale wy tyfy się wszyscy wdygali, nikt życia nie stracił.
Patrzcie. Ma...
Dobra, teraz Ricky Baina.
An ally has been slain.
Nie, oni nie wygrają. Oni tego nie wygrają. Nie mają szans. Nie wygrają tego. Nie, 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 nie. Bo patrzcie, rzucą się teraz na wieżę, Xin przytankuje, straci pół życia, a super miniony zaczną go trzaskać. Patrzcie, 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 patrzcie! Patrzcie, co się dzieje z nimi. Patrzcie!
<laughs>
Humiliate.
To jest potęga super minionów.
Wszyscy go wyśmiali. <laughs>
On się popłacze.
Jesteśmy karty. Dobra, ja mam full itemy zebrane zaraz. dziesięć golda. I wiecie, że Nexus im pada? Wiecie, co ja teraz robię za chwilę?
No, szkoda, że ja nie mam flasza jeszcze.
Wiemy.
Nie...
Szkoda, że nie mogę rączką ściągnąć Nexusa.
Chodźcie, dodam wam movement speeda.
Jak?
Mam item.
Jak? Aha, tam.
Ziu.
Ej, ja mam swojego movement speeda, więc tylko za.
A ja dostałem slowa, bo włączyłem overdrive'a.
No mądre to było. Patrz, padają.
Uważaj na pioruny!
Będę im trochę poprzeszkadzać.
Chodź Tao, dołem. Zrób to. Ja im, ja im odwrócę uwagę, szybko.
To wbijcie, wbijcie się w nich teraz.
<laughs>
Tył, tył, tył. Ale
A widziałeś, Xin by padł.
widziałem, gra była super. Dobra, pozdrowienia. Ja pozdrawiam wszystkich, normalnie wszystkich pozdrawiam i moją babcię też pozdrawiam.
Elegancko.
Teraz Maciej.
A ty się zamknąłeś w jednej części w ogóle? <laughs>
No to teraz Maciej.
Wyłącz tę muzykę.
Ale co?
Dobra, mam nadzieję, że...
Dobra, dobra gra, trochę przekombinowana, no ale było dobrze.
No, teraz Apo.
Pozdrawiam wszystkie moje grzybki, wszystkie halucynogeny i wszystkie lekarstwa.
To ja pozdrawiam wszystkie moje grzybki.
A ja pozdrawiam...
A, that was fun.
Ja pozdrawiam wszystkie moje pacynki i w ogóle lubi... kupuję buty, bo lubię doganiać wrogów, nie? Mam nadzieję, że gra wam się spodoba. Na razie, cześć.
Uważam, że Taolami.
Nie, nie lami.
Uważam, że Taolami.